Czy wiesz, że niektóre owoce, które jesz codziennie, myśląc, że są zdrowe, mogą zamieniać twoje płuca w fabrykę śluzu? 75-letnia pani Krystyna z Krakowa budziła się każdego ranka z uczuciem, jakby ktoś położył jej cegłę na piersi. Kaszel, flegma, duszność. Przez 2 lata myślała, że to normalne, że tak wygląda starość. Ale pewnego dnia odkryła, że winowajcą były 4 owoce, które jadła codziennie, przekonana, że robi coś dobrego dla swojego zdrowia. Kiedy je wyeliminowała i zamieniła na 4 inne, coś niesamowitego się wydarzyło. Flegma zniknęła w ciągu 3 tygodni. Oddech stał się lekki jak 20 lat temu. I zanim skończę tę historię, pokażę Ci dokładnie, które owoce zatruwają Twoje drogi oddechowe, a które je oczyszczają. Bo ta wiedza może zmienić Twoje życie. Jestem dr Marek Zieliński. Od 30 lat pomagam starszym osobom odzyskać zdrowie i dobre samopoczucie. Moją pasją jest dawanie im wiedzy i narzędzi, żeby przejęli kontrolę nad swoim zdrowiem. Zanim przejdę dalej, mam do Ciebie prośbę. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, kliknij przycisk Lubię to. To zajmuje sekundę, a pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które tego potrzebują. A teraz powiedz mi w komentarzach, napisz cyfrę 1, jeśli ta wiadomość do Ciebie trafia. Jeśli nie, napisz 0 i powiedz mi, jaki temat chciałbyś, żebyśmy omówili w następnych filmach. Zaczynajmy. Pani Krystyna przez całe życie była nauczycielką muzyki w szkole podstawowej. Kochała śpiewać. Prowadziła szkolny chór. Jej głos był czysty i mocny. Ale 3 lata temu, krótko po 70. urodzinach, zaczęła zauważać coś dziwnego. Rano budziła się z uczuciem pełności w klatce piersiowej. Musiała odkasływać gęstą flegmę. Czasem przez pół godziny. Myślała, że to przeziębienie. Ale przeziębienie minęło, a flegma została.
Potem przyszła duszność. Wchodzenie po schodach stało się wyzwaniem. Rozmowa przez telefon kończyła się brakiem tchu. A śpiewanie? O śpiewaniu mogła zapomnieć. Syn powiedział jej, że to normalne w jej wieku. Córka kupiła jej nawilżacz powietrza, ale nic nie pomagało. Pierwsza próba. Pani Krystyna poszła do lekarza. Dostała leki na rozrzedzenie śluzu i syrop wykrztuśny. Brała je przez miesiąc. Flegma trochę się zmniejszyła, ale gdy przestała brać leki, wróciła z podwojoną siłą. Lekarz powiedział, że może to alergia. Zrobiła testy. Wszystko w normie. Była zdezorientowana. Druga próba. Ktoś polecił jej inhalację z soli. Kupiła specjalny inhalator. Wydała 400 złotych. Robiła inhalację codziennie przez 6 tygodni. Efekt? Minimalny. Flegma nadal była. Duszność nadal była. Kaszel nadal był.
Pewnej nocy leżała w łóżku i słuchała własnego oddechu. Świszczący, ciężki. Pomyślała, że to koniec jej aktywnego życia, że już nigdy nie zaśpiewa, że będzie się dusić do końca swoich dni.
Ale wtedy jej sąsiadka, 72-letnia pani Halina, powiedziała jej coś, co zmieniło wszystko. Pani Halina miała dokładnie te same objawy rok wcześniej i też bezskutecznie szukała pomocy. Aż pewnego dnia trafiła na informację, która otworzyła jej oczy. Powiedziała, że Krystyno, problem nie jest w twoich płucach. Problem jest w tym, co jesz na śniadanie. Pani Krystyna nie rozumiała. Przecież jadła zdrowo. Owoce każdego ranka, jogurt, płatki. Ale pani Halina wyjaśniła jej, że niektóre owoce, szczególnie te, które większość ludzi uważa za zdrowe, mogą drastycznie zwiększać produkcję śluzu w organizmie i wywoływać stan zapalny w drogach oddechowych. I właśnie to ci teraz wyjaśnię. Więc co dokładnie się dzieje w twoim ciele, kiedy jesz niewłaściwe owoce? Wyobraź sobie swoje drogi oddechowe jak system rur w domu. Kiedy wszystko działa prawidłowo, powietrze przepływa swobodnie. Śluz jest cienki i przezroczysty, pełni funkcję ochronną, wyłapując kurz i bakterie.
Ale gdy wprowadzasz do organizmu substancje, które wywołują stan zapalny, coś się zmienia. Twoje ciało zaczyna produkować więcej śluzu. Ten śluz staje się gęstszy, bardziej lepki, trudniejszy do usunięcia. To tak, jakby ktoś wlewał klej do twoich rur oddechowych. Według ostatnich badań niektóre owoce zawierają związki, które mogą nasilać ten proces. Szczególnie u osób po 60 roku życia, których układ odpornościowy jest bardziej reaktywny. W mojej praktyce klinicznej widziałem setki pacjentów z przewlekłym katarem, kaszlem i flegmą. I powiem ci szczerze, większość z nich popełniała jeden podstawowy błąd. Jedli owoce, które uważali za zdrowe, nie wiedząc, że te konkretne owoce zaostrzają ich problem.
Nauka już udowodniła, że histamina, naturalnie występująca w niektórych owocach, może zwiększać przepuszczalność naczyń krwionośnych i nasilać produkcję śluzu. Inne owoce zawierają dużo cukrów prostych, które karmią stan zapalny w organizmie. Jeszcze inne mają właściwości chłodzące według medycyny tradycyjnej, co sprzyja gromadzeniu się wilgoci i flegmy. A gdy te czynniki się nakładają, twoje drogi oddechowe stają się polem bitwy. Ignorowanie tego problemu prowadzi do poważnych konsekwencji. Przewlekły stan zapalny może osłabiać tkankę płucną. Gęsta flegma staje się siedliskiem bakterii. Nawracające infekcje, zapalenia oskrzeli, a w skrajnych przypadkach poważniejsze choroby układu oddechowego.
Ale dobra wiadomość jest taka, że twoje ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji. Drogi oddechowe mogą się oczyścić w ciągu kilku tygodni, jeśli dasz im odpowiednie warunki. I właśnie to ci teraz pokażę.
Teraz pokażę Ci prostą, domową recepturę, która pomogła wielu moim pacjentom oczyścić drogi oddechowe i zmniejszyć produkcję flegmy. To polska receptura, którą nasi dziadkowie znali od pokoleń. Potrzebujesz 3 składników. Składnik pierwszy to świeży korzeń imbiru, około 3 cm. Składnik drugi to miód lipowy, 2 łyżki stołowe. Składnik trzeci to sok z połowy cytryny. Przygotowanie jest bardzo proste. Krok pierwszy. Obierz korzeń imbiru i zetrzyj go na drobnej tarce. Krok drugi. Włóż starty imbir do szklanki i zalej połową szklanki ciepłej, nie gorącej wody. Woda nie może być wrząca, bo zniszczy cenne enzymy. Krok trzeci. Dodaj 2 łyżki miodu lipowego i sok z połowy cytryny. Krok czwarty. Wymieszaj dokładnie i pozostaw na 5 minut. Pij tę miksturę rano na czczo, 30 minut przed śniadaniem. Stosuj codziennie przez minimum 3 tygodnie. Dlaczego to działa?
Imbir zawiera związki zwane gingerolami, które mają silne właściwości przeciwzapalne. Rozrzedzają śluz i ułatwiają jego usuwanie. Miód lipowy ma naturalne właściwości antybakteryjne i kojące dla gardła. A cytryna, mimo że jest kwaśna, działa alkalizująco na organizm i wspomaga oczyszczanie. Te trzy składniki razem tworzą potężną kombinację wspierającą zdrowie dróg oddechowych. Pamiętaj, że ta receptura nie zastępuje wizyty u lekarza. Jeśli masz poważne problemy z oddychaniem, skonsultuj się ze specjalistą. A jeśli bierzesz leki na rozrzedzenie krwi, porozmawiaj z lekarzem przed rozpoczęciem picia imbiru, ponieważ może on nasilać działanie tych leków. Zanim przejdę dalej, chcę Ci powiedzieć o czymś specjalnym. Jeśli chcesz mieć dostęp do więcej takich receptur i praktycznych porad, zapraszam Cię do zostania członkiem tego kanału. Członkowie otrzymują dostęp do ekskluzywnych filmów, dodatkowych receptur i mogą zadawać mi pytania bezpośrednio. Link znajdziesz pod tym filmem.
A teraz przechodzimy do najważniejszej części tego filmu. Pokażę Ci dokładnie, które 4 owoce zwiększają stan zapalny i produkcję flegmy, a które 4 oczyszczają Twoje drogi oddechowe.
Zacznijmy od dobrych wiadomości. Od 4 owoców, które naprawdę pomagają. Owoc numer 4, który oczyszcza drogi oddechowe, to ananas. Ananas zawiera enzym zwany bromelainą, który jest naturalnym rozrzedzaczem śluzu. W mojej praktyce widziałem pacjentów, którzy po 2 tygodniach regularnego jedzenia ananasa zauważali znaczną poprawę. Bromelaina działa przeciwzapalnie i pomaga rozbijać gęstą flegmę, ułatwiając jej usuwanie.
70-letni pan Józef z Gdańska miał przewlekły kaszel przez 8 miesięcy. Zjadał kawałek świeżego ananasa codziennie po obiedzie. Po 3 tygodniach kaszel zmniejszył się o połowę. Po 6 tygodniach prawie całkowicie ustąpił.
Ważna uwaga. Ananas musi być świeży. Ananas z puszki jest pasteryzowany, a wysoka temperatura niszczy bromelainę, więc tylko świeży ananas daje te korzyści. Ale to nie jest najsilniejszy owoc na tej liście. Owoc numer 3, który oczyszcza drogi oddechowe, to papaja. Papaja zawiera enzym papainę, który działa podobnie do bromeliny, ale ma dodatkową zaletę. Papaina wspomaga trawienie białek, co jest ważne, ponieważ niedotrawione białka mogą przyczyniać się do stanów zapalnych. Badania wskazują, że regularne spożywanie papai może zmniejszać objawy astmy i alergii oddechowych. A dodatkowo papaja jest bogata w witaminę C i beta-karoten, które wspierają układ odpornościowy. 68-letnia pani Barbara z Wrocławia cierpiała na przewlekłe zapalenie zatok. Zaczęła jeść papaję 3 razy w tygodniu. Po miesiącu jej nos był czystszy niż od lat. Oddychanie przez nos stało się znowu możliwe.
Jedz papaję dojrzałą, gdy skórka jest pomarańczowo-żółta i owoc lekko ugina się pod naciskiem palca. Ale poczekaj na owoc numer 1, bo ten może być najsilniejszy ze wszystkich. Owoc numer 2, który oczyszcza drogi oddechowe, to gruszka. Gruszka może cię zaskoczyć, ale ten niepozorny owoc ma wyjątkowe właściwości. W tradycyjnej medycynie polskiej i chińskiej gruszka była stosowana od wieków przy problemach z płucami. Działa nawilżająco na drogi oddechowe, ale w zdrowy sposób. Pomaga rozrzedzić zalegającą flegmę i ułatwia jej odkrztuszanie. Gruszka jest też niskoalergenna, co oznacza, że rzadko wywołuje reakcje alergiczne. To czyni ją bezpiecznym wyborem dla osób z nadwrażliwością. Według badań gruszki zawierają kwercetynę, naturalny antyhistaminik, który pomaga zmniejszać reakcje alergiczne i stan zapalny. Najlepiej jeść gruszki gotowane lub pieczone w piekarniku. Ciepła gruszka z dodatkiem odrobiny cynamonu to nie tylko pyszny deser, ale też naturalne lekarstwo na drogi oddechowe.
A teraz owoc numer 1. Ten, który może przynieść najlepsze rezultaty. Owoc numer 1, który oczyszcza drogi oddechowe, to jabłko. Tak, zwykłe polskie jabłko. Owoc, który rośnie w każdym sadzie, może być twoim najlepszym sprzymierzeńcem w walce z flegmą.
Jabłka zawierają pektyny, które działają jak naturalna szczotka dla organizmu. Pomagają usuwać toksyny i zmniejszać stan zapalny. Ale to nie wszystko. Jabłka są bogate w kwercetynę, ten sam związek co w gruszkach, ale w jeszcze większym stężeniu. Kwercetyna stabilizuje komórki tuczne, które są odpowiedzialne za uwalnianie histaminy. Mniej histaminy oznacza mniej śluzu i mniej obrzęku dróg oddechowych. Badania przeprowadzone na grupie ponad 1000 osób wykazały, że ludzie jedzący co najmniej 2 jabłka dziennie mieli o 30% mniejsze ryzyko problemów z układem oddechowym.
63-letni pan Tadeusz z Poznania miał przewlekłą chrypkę i uczucie zalegania w gardle. Zaczął jeść 2 jabłka dziennie, jedno rano i jedno wieczorem. Po 4 tygodniach jego głos wrócił do normy. Uczucie zalegania zniknęło. Ale uwaga, najlepiej jeść jabłka ze skórką, ponieważ to właśnie w skórce znajduje się najwięcej kwercetyny. Wybieraj jabłka ekologiczne lub dokładnie myj te konwencjonalne. Teraz masz 4 owoce, które ci pomagają. Ananas, papaja, gruszka i jabłko. Włącz je do swojej diety, a twoje drogi oddechowe ci podziękują. Jeśli do tej pory dowiedziałeś się czegoś nowego, kliknij przycisk Lubię to. To naprawdę pomaga mi kontynuować tę pracę i docierać do większej liczby osób. A teraz przechodzimy do trudniejszej części. Do 4 owoców, które mogą szkodzić twoim drogom oddechowym, nawet jeśli wydają się zdrowe. To może być dla ciebie szok, ale musisz to wiedzieć. Owoc numer 4, który zwiększa stan zapalny i flegmę, to banan.
Tak, banan. Owoc, który większość ludzi uważa za symbol zdrowego odżywiania.
Ale banany mają ciemną stronę, szczególnie dla osób z problemami oddechowymi. Po pierwsze, banany są bardzo bogate w cukry proste. Jeden średni banan zawiera około 14 gramów cukru, a cukier karmi stan zapalny w organizmie. Po drugie, banany mają właściwości chłodzące i wilgociotwórcze według medycyny tradycyjnej. Mogą sprzyjać gromadzeniu się śluzu, szczególnie u osób, które już mają skłonność do flegmy. Po trzecie, banany zawierają stosunkowo dużo histaminy i mogą wywoływać reakcje u osób wrażliwych. 69-letnia pani Zofia z Katowic jadła banana każdego ranka do płatków. Miała przewlekły katar i odkrztuszała flegmę przez cały dzień.
Gdy wyeliminowała banany z diety, po 2 tygodniach zauważyła znaczną poprawę. Katar zmniejszył się o połowę. Flegma stała się rzadsza.
Nie mówię, że musisz całkowicie zrezygnować z bananów, ale jeśli masz problemy z flegmą, warto ograniczyć ich spożycie i obserwować, czy twoje ciało reaguje lepiej.
Ale to nie jest najgorszy owoc na tej liście. Owoc numer 3, który zwiększa stan zapalny i flegmę, to pomarańcza. To może być największy szok w tym filmie. Pomarańcza, symbol witaminy C i zdrowia, może pogarszać problemy oddechowe. Jak to możliwe? Pomarańcze są bardzo kwaśne i chociaż witamina C jest cenna, sam owoc może podrażniać błony śluzowe u wrażliwych osób. To podrażnienie może prowadzić do zwiększonej produkcji śluzu jako reakcji obronnej organizmu. Dodatkowo pomarańcze należą do grupy owoców cytrusowych, które mogą wywoływać reakcje pseudoalergiczne. Nie są to prawdziwe alergie, ale ciało reaguje podobnie, produkując więcej histaminy i śluzu.
W mojej praktyce widziałem wielu pacjentów, którzy pili sok pomarańczowy codziennie, myśląc, że robią coś dobrego dla swojej odporności. A tymczasem ich kaszel się nasilał, flegma gęstniała, nos był ciągle zatkany.
71-letni pan Henryk z Łodzi pił szklankę soku pomarańczowego każdego ranka przez 20 lat. Kiedy zamienił sok pomarańczowy na herbatę imbirową, jego przewlekły katar ustąpił w ciągu 3 tygodni. Był zdumiony, że coś tak prostego mogło zrobić taką różnicę. Jeśli potrzebujesz witaminy C, sięgnij lepiej po jabłka, kiwi lub paprykę, która ma jeszcze więcej witaminy C niż pomarańcza. Ale to jeszcze nie najgorszy owoc. Owoc numer 2, który zwiększa stan zapalny i flegmę, to winogrona. Winogrona są pyszne i wiele osób je uwielbia, ale dla twoich dróg oddechowych mogą być problematyczne. Po pierwsze, winogrona mają bardzo wysoką zawartość cukru. Szklanka winogron zawiera nawet 23 gramy cukru. To prawie tyle, co w puszcze słodkiego napoju.
Po drugie, winogrona należą do grupy owoców o wysokiej zawartości naturalnych salicylanów. Te związki mogą wywoływać reakcje podobne do alergicznych u osób wrażliwych, w tym zwiększoną produkcję śluzu. Po trzecie, winogrona często są spryskiwane pestycydami, które mogą podrażniać drogi oddechowe. Nawet dokładne mycie nie usuwa wszystkich pozostałości.
66-letnia pani Ewa z Warszawy jadła winogrona niemal codziennie, szczególnie jesienią, gdy są w sezonie. Zauważyła, że właśnie jesienią jej problemy oddechowe się nasilały. Myślała, że to przez zmianę pogody, ale gdy wyeliminowała winogrona, kolejna jesień była pierwszą od lat bez przewlekłego kataru.
A teraz owoc numer 1. Ten, który może być najgorszy dla twoich dróg oddechowych. Owoc numer 1, który zwiększa stan zapalny i flegmę, to truskawki. Wiem, że to bolesna wiadomość. Truskawki są ukochanym owocem wielu Polaków, ale dla osób z problemami oddechowymi mogą być prawdziwym wrogiem.
Truskawki należą do grupy owoców o najwyższej zawartości histaminy. Histamina to substancja, która powoduje obrzęk błon śluzowych, zwiększa produkcję śluzu i może wywoływać duszność. Nawet osoby bez prawdziwej alergii na truskawki mogą doświadczać tzw. nietolerancji histaminowej. Objawy są subtelne. Lekki katar po jedzeniu, uczucie zalegania w gardle, kaszel, który pojawia się pozornie znikąd. W mojej praktyce widziałem dziesiątki pacjentów, których przewlekłe problemy oddechowe znacząco się zmniejszyły po wyeliminowaniu truskawek. 73-letnia pani Maria z Krakowa jadła truskawki przez całe lato. Jej wnuczka przywoziła jej świeże owoce z działki co tydzień. Pani Maria kochała truskawki, ale nie łączyła ich z nasilającym się kaszlem i flegmą w sezonie letnim. Kiedy na moją sugestię spróbowała jednego lata bez truskawek, była zdumiona. Pierwszy raz od 10 lat lato przeszło bez uporczywego kaszlu. Pierwszy raz mogła oddychać swobodnie przez całe wakacje.
Nie mówię, że nigdy więcej nie możesz zjeść truskawki. Ale jeśli masz przewlekłe problemy z flegmą, katarem lub kaszlem, warto zrobić eksperyment. Wyeliminuj truskawki na miesiąc i obserwuj, jak reaguje twoje ciało. Wyniki mogą cię zaskoczyć. Teraz masz pełną wiedzę. 4 owoce, które pomagają i 4, które mogą szkodzić. Ananas, papaja, gruszka i jabłko oczyszczają twoje drogi oddechowe. Banan, pomarańcza, winogrona i truskawki mogą zwiększać flegmę i stan zapalny. Ale pamiętaj, każdy organizm jest inny. Obserwuj swoje ciało. Prowadź dzienniczek tego, co jesz i jak się czujesz. To najlepszy sposób, żeby odkryć, które owoce służą tobie osobiście. Dzisiaj nauczyłeś się, że nie wszystkie owoce są równe, że niektóre z nich, mimo swojej zdrowej reputacji, mogą zamieniać twoje drogi oddechowe w fabrykę śluzu. Teraz masz wiedzę, której większość ludzi nie ma. Pamiętasz panią Krystynę z początku tego filmu? Tę nauczycielkę muzyki, która myślała, że już nigdy nie zaśpiewa?
Dzisiaj, 6 miesięcy po tym, jak zamieniła złe owoce na dobre, pani Krystyna znowu śpiewa. Wróciła do prowadzenia chóru seniorów w swoim kościele. Jej głos jest czysty, oddech swobodny. Flegma, która dręczyła ją przez 2 lata, zniknęła.
I ty też możesz doświadczyć takiej zmiany. Chcę, żebyś zapamiętał jedną rzecz. Twoje ciało cię słucha. Każdy posiłek to informacja, którą wysyłasz swoim komórkom. Wybierając mądrze, możesz odmienić swoje zdrowie w ciągu tygodni, nie lat. Nie jesteś za stary, żeby się zmienić. Nigdy nie jest za późno. Wybierz jedną rzecz z tego filmu. Tę, która wydaje ci się najłatwiejsza. Może to będzie zjedzenie jabłka codziennie rano. Może rezygnacja z porannego banana. Może przygotowanie receptury imbirowej, którą ci pokazałem. I zacznij od niej. Dzisiaj. Nie jutro. Nie od poniedziałku. Dzisiaj.
A teraz napisz mi w komentarzach, od czego zaczniesz? Którą zmianę wprowadzisz jako pierwszą? Który owoc dodasz, a który wyeliminujesz? Czytanie waszych planów naprawdę mnie inspiruje i pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze filmy. Jeśli ten film ci pomógł, proszę cię o jedną rzecz. Pomyśl o kimś bliskim, komu też może pomóc. Może masz przyjaciela, który ciągle się przeziębia. Może siostrę, która narzeka na flegmę. Może sąsiada, który kaszle każdego ranka. Udostępnij mu ten film. To może zmienić czyjeś życie, a dla ciebie to tylko jedno kliknięcie. Jeśli spodobał ci się ten film, jestem pewien, że spodoba ci się również ten, który teraz pojawia się na twoim ekranie. Przygotowałem go specjalnie dla subskrybentów tego kanału i mówi o innych prostych zmianach, które mogą odmienić twoje zdrowie. Dziękuję za twój czas i zaufanie. Jestem dr Marek Zieliński. Dbaj o siebie i do zobaczenia w następnym filmie. Bądź zdrowy.